Rozpoczynamy rozgrywkę Michaszek kontra Bananek. Oglądacie to na kanale Bananka i swoją drogą możecie dać subika i łapeczkę w górę.
Gramy na jedną bramkę.
I gramy na jedną bramkę. Tak. I ajajaj, banan zablokował Michaszka.
Blisko jak po locie.
Powiedział ślisko jak po lodzie bananek. Dobry tekst, dobry tekst. Swoją drogą to możecie też wbić yy, na główny kanał Bananka. W sensie właściwie to jest główny kanał, ale w sensie na stronę główną. I dać yy, mu lajki pod innymi filmami, jak tak go lubicie bardzo. Michaszek ma piłkę. Bananek próbuje mu ją wyrwać, ale nie wyszło. Banan przejął piłkę i... Ajajaj, było blisko! Piłka wpadła do rowu. Trzeba ją wyciągnąć. Dobra, Michaszek wyciągnął piłkę, gramy dalej.
Hej, stop na chwilę, stop.
Sorry, ale nie mogę ujawnić twarzy. Bananek zdobywa gola! Jest jeden zero!
Nie! jeden! Dwa jeden. Jeden jeden. Jeden. Jeden jeden.
A tak, dwa jeden, bo my zaczęliśmy wcześniej.
No nie no, jeden jeden. Dwa jeden. Dla kogo? Wcześniej. Dla mnie. Nie.
Nie no, da, dawajcie jeden zero, bo teraz zaczęliśmy nagrywać.
Dla ciebie.
<laughs> Uwaga. Michaszek ma piłkę i nie strzeli jak Robert Lewa. A jednak! Michaszek zdobywa jeden punkt. jeden jeden. Mamy remis. jeden jeden.
Dwa. Jeden jeden. Dwa dwa. Jeden jeden. Dobra, niech wam będzie.
jeden jeden.
Do ilu gramy?
Oficjalny wynik.
Do trzech? No tak. Ostatnia runda. Nie. Jest jeden jeden. A tak.
No zaczynajcie.
Trzy.
Michaszek przyjął piłkę przez pomyłkę Banana. Michaszkowi nie udało się strzelić, ale za to Banan wykorzystał okazję. Jest dwa jeden. Przypominam, że gramy do trzech. Także Bananowi został jeden punkt, a z tego Michaszowi, Michaszkowi dwa.
No.
Dobrze widziałeś, że to Michaszek zdobył punkt.
Teraz papier, kamień i nożyce o y, kto bierze piłkę, bo będzie niesprawiedliwie.
Przypominam, że gramy o trzy punkty. Yy, Michaszek ma dwa, ja też mam dwa. Yy, gramy na jedną bramkę. Yy, oraz gramy na śniegu, więc jest trudniej, poruszamy się wolniej, więc to taki specjalny ten, yy, specjalny futbol, nie?
O, o, przyszedł Mentos, przyszedł Mentos.
Dobra, nie pokazuj tej...
Spoko, nie będzie twarzy, nie będzie twarzy.
No nie, no usuwaj to.
Nie ma, i tak nie ma ciebie, X D.
No to dawaj.
No to papier, kamień.
Nie będzie twarzy.
Papier, kamień.
A, no dobra, czyli men... No to musisz się sunąć, bo mnie to ten.
No to papier, kamień.
To chodź, komentujesz ze mną. Mentos w niespodziewanej chwili przyszedł.
Pierdzielę, szukałem was chyba z, nie wiem, z, z, z godzinę.
<laughs>
Kiedy? Witaj.
Gol!
Gola zdobywa kto?
Bananio!
Dokładnie! Banan! Tum, tum, tum! Banan! Tum, tum, tum! Banan! Tum, tum, tum! Banan! Tum, tum, tum!
Wygrałem z tobą. Jestem lepszy.
Dobra.
Tak.
Ej.
Mówiłem, że jesteś lepszy.
Dobra, teraz zrobimy oficjalnie.
Nie będzie widać twarzy.
Siemaneczko z powrotem. D- d- teraz ten. Y, będzie jakiś mecz po tym, zaraz po ceremonii, którą wygrał oczywiście Bananio!
Król banan. No.
<laughs>
Aaa!
Stop.